Piękne poranki w kolorowym Belgradzie. A może to jednak jest Bagdad, a nie Belgrad?
Kto to wie?
Operacja na otwartym sercu, czyli tak naprawdę załadowanie karty VIP do naszego telefonu, żeby mieć internet. I tutaj 10 giga internetu kosztuje coś mniej więcej 10 zł, może niecałe, więc cena jak najbardziej nas satysfakcjonuje. Można powiedzieć, że już na dobre zaczynam tutaj eksplorowanie tego całego Belgradu. Już po śniadaniu zjedliśmy oczywiście klasyczne burki, plus Bart jakiś pączek w lokalnej piekarni. Generalnie tutaj jest wysoki wzrost liczby zachorowań na koronawirusa. No i tam ludzie widać, że bardziej się boją. Coraz więcej osób chodzi tutaj w maskach. Prawdopodobnie jest to obowiązek noszenia masek w przestrzeniach publicznych. No ale jak to w Serbii, jak to na Bałkanach, egzekwowany jest tak różnie. Ja w miarę możliwości staram się ubierać tą maskę, przynajmniej w sklepach i w transportach komunikacji miejskiej i w miejscu, gdzie jest powiedzmy większa ilość osób.
Dotarliśmy po długiej trasie na punkt widokowy zaraz przy zamku, a płynie tutaj rzeka Sawa oraz jest piękny, majestatyczny zamek, na który zaraz zmierzamy.
A co ty tak poetycko mówisz, Barty?
A z rana... <laughs>
Co z rana piłeś? Ten zamek tutaj ma genialny potencjał do zdjęć, tylko niestety w Belgradzie jest, że tak powiem, prawie całe zachmurzenie i robienie jakichś zdjęć z ładnym światłem z punktu widokowego jest dość ciężkie. No miejmy nadzieję, że się rozpogodzi i że tylko nie będzie padać. Fortyfikacje te, a raczej Kalemegdan, pochodzą jeszcze z czasów celtyckich, później zostały one przejęte właśnie przez Rzymian, a tutaj widać ujście rzeki Sawy i Dunaju. Pamiętajcie, żeby nie zatracić sobie tego małego, ciekawskiego dzieciaka w sobie, jak ten przede mną, i wchodzić tam, gdzie już dorośli nie powinni wchodzić, bo im nie wypada.
Tak totalnie szczerze myślałem, że to zrobi na nas większe wrażenie. Nie wiem, czy to z powodu pogody, czy po prostu tej całej sytuacji związanej z koronawirusem, że po prostu na całym tym kompleksie tych obwarowań jest po prostu mało osób. Ale póki co jest, że tak powiem, średniawka. No nie ma co się tu oszukiwać. Bo jakieś średnio, to mówię, że średnio. A tutaj widzimy parlament. Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się, że będzie trochę mniejszy i taki mniej okazały, ale faktycznie pozytywnie się zaskoczyłem. Jesteśmy już w Muzeum Tesli. Na początku oglądaliśmy krótką prezentację, a właściwie krótki film, krótki życiorys i parę jakichś niezbędnych informacji potrzebnych nam do skorzystania z wiedzy, która się przyda tutaj w muzeum. A tu jest właśnie system kontroli nad całą łódką, właśnie zaprojektowany przez Teslę. A to prawdopodobnie jest urna, która zawiera prochy samego Tesli. Choć ja bym w to do końca, tak szczerze powiedziawszy, nie wierzył, ale jednak jest to jakaś atrakcja. A tak chodził ubrany Tesla. Mam nadzieję, że nikt tutaj mnie nie zabije, że to nagrywam, bo już ochroniarz na mnie się krzywo patrzył. Szczerze powiedziawszy, całkiem w porządeczku było to muzeum. Fajnie, że na początku był ten film wprowadzający, dzięki czemu wszystko było jakby bardziej klarowne. Na przykład dowiedziałem się takich rzeczy, że zostawił po sobie aż ponad 300 patentów i wiele szkicy, które do teraz są nawet niewykorzystane, niezrealizowane z różnych względów, nie tylko tych technicznych. Mogliśmy tam zobaczyć i, że tak powiem, lekko przetestować, jak ochroniarz nie widział, maszyny typu transformator do wysokich napięć i różne silniki asynchroniczne, więc całkiem w porządku, mimo że muzeum jest trochę małe, tak powiem, no powiedzmy z 150 metrów kwadratowych albo nawet trochę mniej, to jednak bilet wstępu kosztuje w przeliczeniu na polskie złotówki około 10 zł i można powiedzieć, że cena adekwatna do jakości, ale jak będziecie w pobliżu, jak najbardziej warto tam wpaść, zobaczyć i po prostu samemu się przekonać. To może teraz krótki rzut oka na cerkiew Świętego Sawy, czy największą cerkiew na Bałkanach.
Że tak powiem, stolica Serbii może wykończyć człowieka. No i jest tutaj ciekawe, no dzieje się tyle, że ciężko nam to ogarnąć. Właśnie kupiliśmy też bilety do jutra na godzinę 6 rano, a dzisiaj jest sobota, więc ja nie wiem, jak to będzie, bo mamy kawał właśnie do tego dworca, no i teraz idziemy się spotkać właśnie z jakimiś ludźmi z Serbii, z którymi się spiknęliśmy. Ja nie wiem, co się dzieje, nie wiem, czy damy radę, ale mam nadzieję, że będzie w porządeczku. A ty, Barty, jak tam się czujesz?
Dokładnie, tak samo.
Właśnie wracałem ze spotkania z Serbkami, szczerze powiedziawszy, było zajebiście, dobrze się bawiliśmy. Byliśmy razem, że tak powiem, posiedzieć w pubie, tak jak Serbowie to mają w zwyczaju. Dowiedzieliśmy się sporo na temat Serbii, na temat kultury serbskiej, na temat święta Sawa i patronów, jakie oni mają i no będę miło wspominał ten wyjazd. Szkoda, że już będziemy opuszczać ten Belgrad, chociaż jeszcze nie żegnamy się z Serbii, bo jutro idziemy, jak już mówiłem, do Niszu i uważam to za bardzo zajebiście spędzony czas. Ja się bawiłem dobrze, Bartek trochę zmęczony, styrany, choć o dziwo dzisiaj nic nie pił. Wydaje mi się, że kluczem nie jest znajomość wszystkich języków świata, tylko kluczem jest po prostu, żeby być otwartym, pozytywnym, uśmiechnięty. Ze wszystkim da się dogadać, ze wszystkim na migi, na inne rzeczy. Boże, już jestem zmęczony, bo już jest późno, a czasami o 4:30. To prosto, jak będziecie w podróży, bądźcie otwarci, pozytywni, poznajcie ludzi, kulturę, historię, a będzie zajebiście. Pozdrawiam.